Widzisz, odpowiadając na to pytanie, muszę podzielić odpowiedź na kilka poziomów. Po pierwsze, to, że u jednej osoby się coś pojawia, a u drugiej nie, to nie jest tylko kwestia umiejętności. Dlatego musisz sobie zdać sprawę z tego, że możesz posiadać jakieś umiejętności i druga osoba może posiadać dokładnie takie same umiejętności, a u ciebie może się coś pojawić, a u niej nie i odwrotnie. Więc to, co się dzieje u ciebie w życiu, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia umiejętności. Nie jest. Umiejętności to jest poziom, powiedziałbym, fizyczno-mentalny. Natomiast to, czy to się pojawi, czy to się zamanifestuje na poziomie fizycznym u ciebie, za to jest odpowiedzialny poziom duchowy. W związku z czym bezsensowne są szkolenia, jak zostać milionerem, bo tam ci ludzie nie zostaną milionerami. To znaczy pewne jednostki tylko i wyłącznie te, które mają tą podstawę, które mają tą wibrację, na której zbudują ten potencjał finansowy i wykorzystają go. Natomiast nie ma tak, że każdy może mieć te same szanse i te same możliwości. Także na poziomie mentalnym czy fizycznym umiejętność nie będzie decydowała o tym, jaki będzie wynik. To znaczy ona ma na to wpływ, jak najbardziej, jak najbardziej. Ale jeżeli nie ma tego w programie, to program nie stworzy sztucznie czegoś, co nie istnieje. Pomimo tego, że będziesz miał do tego narzędzia. Możesz przerabiać to na różny sposób, możesz to odblokować, ale to jest całkiem inny temat. Więc jeszcze raz, jeżeli posiadasz jakieś umiejętności, jeżeli posiadasz jakieś możliwości, to wcale nie znaczy, że coś zaistnieje w twoim życiu. Więc uważaj, zamiast iść na szkolenie, jak zostać milionerem, zadaj sobie jedno pytanie, pytanie, które ja sobie zadałem. Czy ja w ogóle chcę być milionerem? I wiecie, jaka była odpowiedź? Nie chcę. Nie chcę. Kompletnie mnie to nie pociąga. Jasne, że gdzieś na poziomie mentalnym istnieje ego, istnieje jakaś myśl, która mówi, kurczę, jak to przecież mając miliony na koncie, mógłbyś sobie kupić to, to, to. Wiecie, ja byłem w sytuacjach w życiu, w których ja sobie doświadczyłem pewnych rzeczy. I dopóki ich nie doświadczyłem, wydawało mi się, że je chcę. A potem jak już ich doświadczyłem, to się okazało, że ich nie chcę. Czy osoba, która zarabia 1300 zł, potrafiłaby zarządzać milionem? Wygrane w lotto na przykład pokazują, że nie. Że osoba, która jest troszeczkę mniej zamożna, wygrywając większe sumy, traci je do 12 miesięcy. Nie potrafi nimi zarządzać. Dlatego pieniądze, jeśli nie są na wibracji danej osoby, to one tam nie mogą zaistnieć. W momencie, kiedy one zaistnieją, one szybko znikną.
Więc tak naprawdę, zanim cokolwiek w życiu będziesz osiągał czy osiągała, bo tak wypada, bo tak ode mnie oczekują, bo to powinnam zrobić, żeby mieć się lepiej w życiu, to zadaj sobie pytanie, czy jest ci tak naprawdę aż tak źle? Czy ty tego chcesz? Czy to płynie z ciebie? Czy to jest po prostu czynnik zewnętrzny, który gdzieś na poziomie mentalnym u ciebie zaistniał i dążysz tą drogą tylko dlatego, bo trzeba dorównać innym, bo trzeba nadążać, bo trzeba zrobić tak, jak inni mają. Jeżeli ja nie czuję, że chcę coś zrobić, to ja nie będę tego robił na siłę. I widzisz, zastanów się nad tym. Zastanów się nad tym, czy to, do czego dążysz teraz w twoim życiu, czy to jest coś, czego ty naprawdę chcesz, czy to jest coś, co twoje ego wmówiło ci, że jest ci to potrzebne. Że jak to będziesz mieć, to będziesz kimś. Po co robić coś na siłę? Zadaj sobie pytanie, czy tego chcesz. I wtedy uwierz mi, jeżeli pytanie zostanie zadane naprawdę na głębokim poziomie, stamtąd popłynie odpowiedź, to jak to zrobisz, to będziesz w tym dobry. Wtedy osiągniesz w tym sukces. Wracając do sedna, nie u każdego będzie się pojawiało to samo. Każdy ma indywidualny zestaw narzędzi na poziomie mentalno-duchowym, tak jak linie papilarne. Każdy ma inne. Mogą być podobne, ale nie są takie same. W związku z czym nigdy druga osoba nie będzie miała takiego samego odcisku jak ty. Przełóż to na poziom mentalny. Nigdy druga osoba nie wpadnie na takie pomysły jak ty. Nigdy druga osoba nie wykona tak tych pomysłów jak ty. Może wykonać podobnie, ale nigdy jak ty. Nigdy żadna osoba nie może osiągnąć tego, co możesz osiągnąć ty. Więc jest sens przejmować się tym, że masz konkurencję. Biorąc pod uwagę fakt, że żadna osoba nigdy nie będzie taka jak ty, to konkurencji nie masz. Jesteś jedyny na polu. Ja nie mam konkurencji. Stworzyłem holistyczny rozwój osobowości, bo miałem dość tego przemalowanego, przerośniętego i niestety niejednokrotnie nieskutecznego rozwoju osobistego. Nie mam konkurencji. Nie muszę mieć. A wtedy miałem. Wtedy jeszcze byłem na takim poziomie, gdzie wydawało mi się, że muszę z tymi ludźmi walczyć, że trzeba być lepszym. Nie. Potem odnalazłem taką głębszą drogę. Trzeba być sobą.
Bo nikt nie będzie taki jak ja, w związku z tym ja nie mam konkurencji. I nie muszę mieć, nie muszę szukać, nie muszę się nastawiać bojowo. Po prostu robię swoje. I osiągam fascynujące rezultaty. Więc zadaj sobie pytanie, znajdź odpowiedź i podążaj tą drogą. I uwierz mi, na tej drodze nie masz konkurencji.